Dzień dobry, z tej strony firma Elektrowarm. Dziś zaprezentujemy Państwu inne wykorzystanie suszarki do butów model SDW100. Urządzenie SDW100 posiada funkcję sterylizacji ozonem, którą możemy wykorzystać do sterylizacji drobnych przedmiotów codziennego użytku, warzyw, owoców, kasków, rękawic, maseczek wielokrotnego użytku, czy też powietrza w niewielkich pomieszczeniach. W tym celu z podstawy urządzenia zdejmujemy nakładki służące do suszenia i sterylizacji obuwia i nakładamy specjalne nakładki, które umożliwią nam sterylizację innych przedmiotów. Po umieszczeniu nakładek na podstawie urządzenia, bezpośrednio na nakładkach bądź też w niewielkim koszyczku umieszczamy przedmioty, które chcemy sterylizować. Po umieszczeniu sterylizowanych przedmiotów na nakładkach uruchamiamy urządzenie w trybie sterylizacji, ustawiając czas sterylizacji od 5 do 15 minut. Aby lepiej przeprowadzić funkcję sterylizacji, sterylizowane przedmioty nakrywamy plastikową doniczką, wiaderkiem lub workiem foliowym i pozostawiamy na cały czas działania sterylizacji. To samo możemy wykonać z warzywami i owocami, które chcemy wysterylizować. Umieszczamy je na nakładkach bezpośrednio bądź też w koszyczku. Urządzenie firmy Elektrowarm SDW100 jako jedyne na rynku posiada specjalne nakładki, które umożliwią sterylizację innych przedmiotów. Dziękuję.